Mam nadzieję, że mimo tego trochę długiego wywodu parę osób jeszcze z nami zostało. Trafiamy w miejsce, które jest od wieków centrum handlowym w jakiś tam sposób dawnej Oliwy. Tutaj było centrum średniowiecznej wsi, która rozwijała się wokół opactwa cysterskiego. I w tym właśnie centralnym miejscu dawnego rynku, bo właśnie tutaj był pierwotny plac targowy, przy którym handlowano. Swoje miejsca mieli rzemieślnicy, rolnicy, rybacy, którzy trafiali tutaj z Jelitkowa. Po tej ulicy, będącej właśnie tym dawnym rynkiem, jeździł dawny tramwaj, ślepo kończący swój bieg przy dawnej bramie opactwa i kursujący do Jelitkowa. Tutaj również znajdowała się dawniej największa i najbardziej prestiżowa centralna oliwska karczma, która swoją tradycją sięga, o ile pamiętam, do lat 90. XVI wieku, czyli zdecydowanie najstarsza i najdłużej funkcjonująca placówka gastronomiczna na terenie Oliwy. Karczma, jak wiadomo, miała swoje pomieszczenia mieszkalne, miała swoje pomieszczenia, w których pito, jedzono, posilano się, dysponowała własnymi stajniami, warsztatami do porządzania koni, wozów itd. Te wszystkie mniej lub lepiej lub gorzej zachowane bądź odtworzone budynki znajdziemy za chwilę na dziedzińcu. Sam budynek właściwie z ruiny został podniesiony, o ile pamiętam, w latach 90. Natomiast funkcjonujące tutaj zakłady gastronomiczne, w tym właśnie ten nietypowy przeszczep meksykańskiej kultury kulinarnej, funkcjonuje to, o ile słyszałem, od lat 12. Jeżeli trafimy na tę osobę, z którą byłem w kontakcie, to jeszcze uda nam się zwiedzić wnętrza, które są bardzo ciekawe, ponieważ właścicielka urządziła je wykorzystując zbiory, które przywiozła ze swoich wielu podróży do Meksyku. Fascynuje się tamtą kulturą, ma kontakt z tamtymi artystami i w tym duchu właśnie wnętrze zostało wyposażone i ozdobione. Także są bardzo ciekawe. Tutaj również można się zastanowić nad wartością artystyczną i innymi tego typu sprawami. Natomiast nie zmienia to faktu, że zdecydowanie klimat taki, który sobie wyobrażamy, myśląc o Meksyku, został tutaj wygenerowany. Zapraszam gorąco. Skoro już jesteśmy w takim cichym miejscu i minęliśmy te wszystkie słynne piekarnie, w tym najbardziej rynkową oliwską piekarnię, czyli tą, która jest przy rynku i nazywa się Rynek. A możemy przypomnieć historię o chlebie oliwskim, skąd w ogóle wzięła się taka nazwa, o powtarzanej dawniej legendzie i innych rzeczach, które się z tym wiążą. Kiedy rozmawiałem z jednym z najstarszych oliwskich piekarzy, który twierdzi, że swój interes prowadzi nieprzerwanie od 70 któregoś roku, nie wiedział on nic o tym, skąd taka nazwa chleb oliwski się wzięła. Twierdził, że kiedy pracował we Wrzeszczu, to któraś z tamtejszych piekarni nagle wypuściła chleb oliwski, który nie różnił się niczym od chleba zwykłego, który istniał do tej pory, i nagle z dnia na dzień wszyscy zaczęli produkować chleb o nazwie oliwski, niekoniecznie produkując go w Oliwie i niekoniecznie mając cokolwiek wspólnego z dawną tradycją. Natomiast samo to hasło nie odwołuje się może specjalnie do jakiejś tam specyficznej receptury czy czegokolwiek w tym rodzaju, ani też nawet specyficznie do miejsca, a do dawnej legendy, która wspomina o głodzie, który panował na Pomorzu i jedynym miejscu, w którym można było otrzymać darmową strawę, czyli o klasztorze oliwskim, gdzie można było dojść, zapukać do bram, poprosić o jedzenie i każdy z potrzebujących otrzymywał chleb na drogę. No i okazało się, że któregoś razu przyszedł tam człowiek, który nie był za bardzo potrzebujący. Okazało się, że był na tyle bogaty, że w czasie tego głodu był w stanie nadal sobie pozwolić na jedzenie i to nawet wykwintne, ale z swojej chciwości chciał również skorzystać z tej dobroczynności, przyszedł do bramy opactwa, został nakarmiony i otrzymał na drogę chleb. I wracając z tym chlebem do swojego domu, spotkał niewiastę z dzieckiem, głodującą gdzieś tam w przydrożnym rowie i <clears throat> która poprosiła go o chleb, który zauważyła, że miał pod płaszczem. On z kolei stwierdził, że nie ma tam żadnego chleba, a jedynie kamień, którym broni się przed wygłodniałymi psami. No i za to, że skłamał, został ukarany, ponieważ jak przybył do domu, zauważył, że chleb, który niósł pod pachą, zamienił się w kamień. I ten kamień podobno był jeszcze 100 lat temu eksponowany w opactwie oliwskim ku przestrodze. Natomiast sam człowiek, który dopuścił się tego niecnego postępku i który nie okazał się miłosierny, przywdział na koniec mnisi habit i jako ten mnich oliwski dożył swoich dni. Zejdźmy w takim razie z powrotem na rynek. Przejdziemy obok sąsiedniego budynku, który dawniej mieścił
A więc tak, co mogę powiedzieć o sushi? Jest to na pewno zdrowa i fajna kuchnia. Dlaczego sushi? Dlaczego się tym zajmujemy? Ponieważ to się zaczęło wszystko od moich problemów z żołądkiem, mianowicie od tego, że polska kuchnia czy fast foody są dość ciężką formą jedzenia. Sushi natomiast jest takie, że można się go najeść i nawet pograć w piłkę, czy pójść na rower. Jest syte, zdrowe i daje dużo energii. Dlatego zdecydowaliśmy się po prostu na taką formę jedzenia. Jest jeszcze oprócz tego fajne, bo można się jakoś wykazać artystycznie.
Mianowicie sushi to przede wszystkim gra kolorów, dekoracja, no i oczywiście nietypowy smak. Ciężko mi cokolwiek jeszcze więcej powiedzieć, może kolega <laughs> coś doda ze swojej strony. No nie jest.
To, co staramy się tutaj zrobić, to właściwie pokazujemy troszeczkę takiego swojego wnętrza artystycznego. Ukazujemy ludziom po prostu potrawy podawane na desce. Ku temu, żeby najpierw nacieszyć oko i przede wszystkim połaskotać troszeczkę żołądek przed posmakowaniem tych wszystkich smaków, nie? I właściwie cała kuchnia właśnie ta opiera się na tym. Głównie, żeby zaspokoić umysł, powiedzmy, równowagą, która jest widoczna na deskach. Które tutaj wypuszczamy.
Chodzi o właśnie grę kolorów i tego wszystkiego. Jeśli ktoś nie próbował, zapraszamy.
Dziękujemy.
Jeśli ktoś się nie rozsmakuje, ja się za pierwszym razem nie rozsmakowałem sushi, to trochę trwało, zanim się przekonaliśmy.
Ale nie tylko z rybami Państwo macie tak?
Nie, mamy jeszcze takie rzeczy.
Niezbyt dostosowane do możliwości i trwa już prawie 2 godziny. Należy powoli skierować z powrotem do Parku Oliwskiego, mimo że w planie mieliśmy zwiedzanie jeszcze okolic jednego z młynów, stawów rybnych i jeszcze paru rzeczy. Przechodzimy na drugą stronę. Przejdziemy za chwilę na teren opactwa przez dawną główną bramę. Była ona pierwotnie, oprócz tego, że budynkiem bramnym, to rezydencją wójta klasztornego, czyli zarządcy dóbr i folwarków konwentu. Znajdowała się tam również kaplica świętego Bernarda, w której mogli się pomodlić przybywający tutaj podróżni, a którzy nie zdążyli wejść do kościoła. Z tą kaplicą wiąże się historia, która wpłynęła na tradycyjną nazwę tego budynku. Mianowicie zdaje się 9 pod rząd zakonników, którzy w czasie zarazy odprawiali tam nabożeństwa, w ciągu kilku tygodni zmarło w trakcie tej zarazy. Co ciekawe, przeniesiono tutaj nabożeństwa z innego kościoła, w którym już wcześniej była zaraza. Jak się okazało, ktoś musiał tą zarazę przygnać również tutaj. Wszyscy zmarli, dlatego ten budynek od tej pory zwany jest domem zarazy. Widzimy jeden z młynów oliwskich. Młynów oliwskich nad Potokiem Oliwskim i jego dopływami było w czasach cystersów 23. Ten młyn, o ile pamiętam, nosił numer 9, co oznacza, że w górę potoku, że mniej więcej znajdował się w połowie. Zarówno w górę, jak i w dół potoku było ich jeszcze parę. W stronę Jelitkowa było ich, z tego wynika, jeszcze 8. Ostatni znajdował się właśnie nad stawem w Jelitkowie.
Jest to ostatni młyn, który zdaje się jeszcze do ostatnich czasów funkcjonował. Nie wiem, jak to jest w tej chwili.
Czy działa?
Wciąż działa, z tym, że już obecnie jest napędem elektrycznym. Dawniej napędzała go woda spiętrzona w widocznym tutaj stawie. Natomiast staw ma również swoją historię gastronomiczną. W wielu z tych stawów założonych na potoku hodowano ryby. Natomiast nad tym znajdował się jeden z największych zajazdów u wjazdu do Oliwy. Zajazd w Waldhausie, czyli leśny domek. Nie był to tak zupełnie domek, tylko ogromny budynek, który przez lata był rozbudowywany. Niestety nie zachował się do naszych czasów. Opodal funkcjonuje obecnie nowy zajazd pod jakże zaskakującą nazwą Pod Oliwką. Natomiast naprzeciwko miejsca, które widzimy stąd, znajdują się relikty drugiego zajazdu, który nosił dawniej nazwę Karlshof, na cześć opata Karola von Hohenzollerna, o którym już wspominałem, czyli kuzyna króla Prus, który był tutaj przedostatnim właścicielem, a ostatnim opatem opactwa oliwskiego. Nazwa pochodzi przede wszystkim stąd, że góra Pachołek, którą na cześć opata nazwano Karlsbergiem, ponieważ miał na imię, tak jak powiedziałem, Karol, znajdowała się zaraz za nim i wówczas z nazwy Pachołek przemianowano również zajazd na Karlshof, czyli zajazd Karola. Możemy sobie w jakiś tam sposób zilustrować historię zarówno o zarazie, jak i o chlebie oliwskim. Być może tutaj go rozdawano, być może w zupełnie innym miejscu tych bram było już kilka. Zbliżamy się do kresu naszej wycieczki, to znaczy powrócimy za chwilę do parku i będziemy mogli wziąć udział w dalszych imprezach związanych z parkowaniem. Ale skoro już te wszystkie jedzeniowe historie opowiadamy, warto jeszcze wspomnieć o historiach związanych z przechowywaniem żywności. Dzisiaj mamy lodówki. Dawniej były spiżarnie, w dawniejszych czasów w klasztorach, a takim klasztorem był również klasztor oliwski. Magazynowano te produkty w spichrzach. I właśnie dochodzimy do takiego miejsca. Obecnie ten budynek na przykład jest wykorzystywany jako biuro kurii metropolitalnej. Próbowano mu nawet nadać taki jakiś elegancki wygląd, ale on z takim pałacem w rzeczywistości w dawnych czasach nie miał wiele wspólnego, ponieważ był właśnie klasztorną szafarnią, czyli jednym z magazynów. A jak zajdziemy jeszcze za róg, to zobaczymy drugi budynek, który znajduje się prostopadle do niego, czyli dawny spichrz konwentu. Spichrz konwentu, czyli ten, w którym magazynowano żywność dla zakonników, był osobny od spichrza, który należał do opata. Co ciekawe, właśnie opat od czasu, kiedy w Oliwie funkcjonował przywilej królewski związany z tym, że królowie opiniowali, kto miał tym opatem zostać, stawali się wręcz w jakiś tam sposób też władcami cywilnymi tego terenu. Mogli posiadać własną rezydencję, a poza tym byli w jakiś tam sposób wyjęci spod tych praw klasztornych.
I dlatego jedli osobno i magazynowali swoje produkty również osobno. Do Spichrza Opackiego trafimy za chwilę. Mieści się tam w tej chwili oddział etnograficzny Muzeum Narodowego. Z tego co wiem, w czasie parkowania można go taniej zwiedzać. Jak wspominałem, mamy tutaj tą część gospodarczą dawnego klasztoru. Po prawej stronie widzimy budynek szafarni, na wprost budynek, który obecnie służy za archiwum archidiecezjalne, czyli dawny spichlerz konwentu, czyli tam, gdzie gromadzono zapasy dla zakonników. Co ciekawe, przeniesiono do niego w czasie remontu, który miał miejsce w latach 30., kiedy dostosowywano go do potrzeb domu parafialnego i tworzono tam taką salę recepcyjną, w której między innymi występował teatr parafialny. Umieszczono tam strop pochodzący z sali nad refektarzem w klasztorze oliwskim. Co ciekawe, refektarz jest również miejscem, w którym jedzono. Jego wystrój jest zachowany, można go zwiedzać w czasie zwiedzania Muzeum Archidiecezjalnego. <clears throat> Było to miejsce, które było bardzo zdobione, bardzo bogato wyposażone w XVI wieku. Niestety z tamtego wystroju nie zachowało się nic, ponieważ rewolta gdańskich protestantów, którzy w czasie konfliktu władz Gdańska ze Stefanem Batorym napadła na klasztor, splądrowała to miejsce, puściła z dymem oraz zburzyła istniejące tam sklepienia. W czasie odbudowy nadano mu nowy wystrój i obecnie można tam oglądać m.in. portrety opatów, którzy panowali nad opactwem począwszy od początku XVII wieku. <clears throat> Ciekawa rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to fakt, że w dawnych refektarzach cystersów znajdowała się dodatkowa boczna ambona, na którą wspinał się jeden z mnichów w czasie posiłków i do posiłków były czytane uczone księgi. Także strawa duchowa wraz z strawą cielesną była podawana. Ten dziedziniec, który widzimy, dawniej był zamknięty ze wszystkich czterech stron i czwarty budynek, który tutaj istniał, a który nie przetrwał do naszych czasów i o którego dawnym istnieniu świadczy tylko ta zachowana ściana, był to klasztorny browar. Jak wiadomo, dawne średniowieczne opactwa zawsze produkowały piwo, ale nie tylko na swój użytek. Taki klasztor jak Cystersów w Oliwie, który posiadał kilkanaście własnych karczm oraz zaopatrywał inne zakłady gastronomiczne, musiał tego piwa produkować bardzo dużo. Stąd był to tak ważny, eksponowany budynek zaraz przy wejściu do kościoła.
Przechodziliśmy dzisiaj obok baru Smaczek, który jest drugim dzieckiem pani Heleny. Tutaj natomiast jest jej pierwsze dziecko, czyli interes, który prowadzi od 33 lat, czyli jak powiedziała, osiągnął już wiek Chrystusowy. Jest to bar przy potoku, oferujący niezmiennie właśnie od 33 lat kuchnię polską. Jak twierdzi właścicielka, przybyła tutaj około 50 lat temu z centralnej Polski i przywiozła tutaj prawdziwie polską kuchnię. I tą polską kuchnię chce tutaj sprzedawać. Specjałami są pierogi i żurek. Natomiast pani twierdzi, że z lokalną tradycją się nie identyfikuje i nie rozumie, jak Kaszubi mogą jeść takie rzeczy. Wszystko na słodko. To są jej słowa. Bar cieszy się niezachwianą renomą. Od tych właśnie 30 kilku lat odwiedzają goście polscy i zagraniczni. Jak twierdzi, praktycznie w każdy dzień w czasie sezonu jest tutaj komplet. No, co zdaje się potwierdzać widok w ogródku. Prosimy dalej. W takim razie przejdziemy do Spichrza, o którym mówiłem. Wiele z tamtych rzeczy również nawiązuje w jakiś tam sposób do naszych gastronomicznych tradycji i można tam obejrzeć sprzęty, którymi dziadowie <laughs> uprawiali pole, gotowali i rozmaite inne jeszcze rzeczy robili. Możemy zwrócić uwagę na to, na herb nad portalem, który przypomina o fundatorze opacie Zaleskim, który odbudował spichrz po kolejnych jakichś zniszczeniach w XVIII wieku. Natomiast jak przejdziemy się dalej do parku, zwrócimy jeszcze uwagę na część parku, którą przebudował słynny, już wspomniany przeze mnie architekt ogrodów Jan Jerzy Salzman na polecenie Karola von Hohenzollerna, ostatniego opata. Znajduje się tam wodospad umieszczony w miejscu, w którym znajdował się w czasach wcześniejszych jeszcze jeden młyn na terenie wewnętrznym klasztoru i który okazał się już w XVIII-XIX wieku niepotrzebny i dlatego tamtą część możemy teraz podziwiać jako park. Tamte stawy również służyły do spiętrzania wody dla urządzeń technicznych. Ostatni młyn, który znajduje się po tej stronie Alei Grunwaldzkiej, czyli jakby jeszcze po tej stronie, po której mamy Park Oliwski, znajduje się po drugiej stronie stawu, który mamy w ogrodzie botanicznym. Możemy sobie wyobrazić, jak wszystkie te stawy dawniej wyglądały. Wszystkie służyły do tego, żeby napędzać jakieś tam koła młyńskie. Tamto miejsce jeszcze zachowało tamten dawny klimat. Zresztą, jeżeli patrząc na tamten młyn, to jest taki ceglany budynek w konstrukcji szkieletowej. Zwrócimy swoje oczy trochę bardziej w lewo. Zobaczymy miejsce, w którym dawniej znajdowała się rezydencja najpierw zarządcy folwarku oraz budynki gospodarcze, których układ jeszcze niedawno był czytelny, to są dość nowe wyburzenia, oraz dwór, który dla Zalcmana zbudowano, który był jakby następcą dawnych, dawnych zarządców folwarku, po prostu tym nadwornym ogrodnikiem. Jego rodzina tam zamieszkała i w Oliwie, zdaje się, do ostatniej wojny jacyś potomkowie zamieszkiwali. Niestety tamtego budynku nie zobaczymy od strony parku, należy tam dojść od ulicy Opackiej. Dwór został wyremontowany przed paru laty i myślę, że nie wygląda, nie prezentuje się gorzej niż Pałac Opatów. Także dalej zapraszam na korzystanie.
Czy ten popek oliwski to był troszkę bardziej, że tak powiem, głęboki.